Dzisiaj jadę odebrać klucze i się oswoić powoli z tematem, zobaczyć, ile mam miejsca. Co trzeba zredukować, co wyrzucić. Pierwszy kurcik, miało być tylko kilka rzeczy, no ale wiesz, jak jest. Wstępnie mój pokój wygląda tak. Mam dużo gratów. Za dużo. To witajcie w moich nowych 15 metrach kwadratowych. Muszę się jakoś tak urządzić, żeby nikomu nie przeszkadzać. Mieszkanie jest bardzo duże, bo jest sześciopokojowe. Dwie łazienki, balkon, taras. Fajnie. Trochę na głęboką wodę się rzuciłem, bo nigdy w większym mieście nie mieszkałem. Nigdy nie chciałem mieszkać, ale jakoś mnie natchnęło, ze względu na to, że no jednak jest więcej możliwości. Mieszkam na Islandii już 4,5 roku, więc uznałem, że kilka kolejnych lat chciałbym spędzić gdzieś indziej. Zacząć coś nowego, nowe znajomości, jakiś nowy rozdział w życiu. Choć widzę tego plusy i minusy, chociażby takie, że wiem, że więcej czasu będę spędzał na transport, chociażby do pracy, bo pracy nie zmieniam, ale będę miał tych znajomych, których mam w pracy. W sensie, że teraz będę się trzymał tymi z Reykjaviku. A mam z nimi dobry kontakt, tylko zawsze nas dzieliła ta bariera. Jakoś się tu urządzę i będzie zajebiście. Dzień przeprowadzki dzieje się w mojej głowie i dzieje się w moim pokoju. Jeszcze wczoraj się żegnałem z lokatorami, więc ciężko się ogarnąć. Brat powiedział, że przeprowadzka to taka kara i <laughs> zgadzam się z tym maksymalnie. Po pierwsze, tutaj nie mam żadnych mebli poza szafą. Nie wiem, czy długo tu posiedzę, bo jednak trochę za mało tego miejsca. <laughs> Reykjavik, dzień drugi. Pokój nabiera kształtów. Ta sterta upchana, wszystko idzie do Red Crossu.
Jeden z lokatorów podrzucił mi pomysł, żebym zamiast do Red Crossu ciuchy dał dla bezdomnych w każdym bądź razie. Mówił, że to miejsce może mnie przerazić i zrozumie, jeśli wybiorę kontener, ale chyba właśnie chciałbym zaryzykować i zobaczyć, jak to miejsce wygląda i no, jestem ciekawy i z jednej strony trochę przerażony, nie wiem. Powinienem się bać czegoś? Przecież to są normalni ludzie, podobno. No zobaczmy. Znalazłem to miejsce. Nie najgorzej, myślałem, że jest inne. Chyba to te osoby, także spróbujmy. Na Islandii jest taka niepisana zasada. Jak coś nie potrzebujesz, to to oddajesz za darmo. I można całe mieszkanie umeblować za takie właśnie meble, których ludzie nie potrzebują i oddają za darmo. W twojej kwestii jest po prostu przyjechanie po to i zabranie. Zacząłem od jakiegoś czasu również to praktykować i powiem wam, spoko sprawa, bo nie na wszystkim trzeba mieć zysk. Można coś oddać bezinteresownie, a myślę, że wdzięczność to wystarczająca nagroda. I oddałem sobie starą lodówkę dla naszych rodaków. Ktoś się zgłosił dosyć szybko, było bardzo sympatycznie. No i padło pytanie, a nie masz jeszcze czegoś bezużytecznego na oddanie? Mówię, no przykro mi panie Cebula, nie tym razem. Poza tym już zdążyło mnie spotkać kilka bardzo miłych sytuacji, z którymi styczności nie miałem zbytnio wcześniej, a mowa tutaj o bezinteresownej pomocy. Ze względu na to, że miałem trochę więcej rzeczy niż myślałem, a mieszkanie mam mniejsze, to musiałem sobie kupić komodę. I sobie tą komodę kupiłem i nie chciała się zmieścić do mojego samochodu, choćbym chciał. <laughs> Próbowaliśmy różnych sposobów i jakimś trafem jakiś starszy podejrzany pan przechodził obok i nam radził, jakbyśmy mogli to wsadzić do samochodu jakimś sposobem. Mówi, że tak pralkę w ten sposób przewiózł swoim samochodem osobowym. No chciał, nie chciał, nie udało się. Podjechał, wsadziliśmy ją. Powiedział, że będzie nas followował. Wydawał się nietypowy. Przez to miałem po prostu podejrzenia, że może z nią uciec <laughs> z moją komodą. Na miejscu zwyczajnie powiedział, że nie chce nic za to, że życie jest za krótkie, żeby na wszystkim mieć korzyść.
Can you wait a minute, please?
No problem.
Thank you.
I will cut it.
No i tak od tamtego momentu zmieniłem swoje podejście w tej sprawie. I czuję, że po prostu chyba zwyczajnie karma do mnie wróciła. Drugą sprawą, bezinteresowna pomoc. Zgubiłem się, tak mi wypadło, że jeździłem dużo, miałem tylko telefon przy sobie i w końcu się rozładował. Odwiozłem pewną osobę i w tamtym momencie trach rozładował się. I weź tu traf do domu. Nawet nie pamiętałem dobrze swojej ulicy, to było kilka dni po przeprowadzce. I powiem wam, że to było straszne. Jeździłem 1,5 godziny i mówię, już pamiętam, mówię tak, no przecież to jest ta droga. I coś mi nie pasowało i zawsze źle skręcałem. W ślepe uliczki wjeżdżałem, mówię, no nie dojadę dzisiaj do domu. Los chciał, że mój brat w samochodzie zostawił starego GPS-a, więc jeździłem po stacjach benzynowych Orkan, bo pamiętałem, że Orkan jest przy mnie. I zwiedziłem może 3, jeden był z nich otwarty, mówię, no muszę zapytać kogoś o pomoc. A przypominam, że to była druga godzina w nocy, więc ludzi za dużo nie było. No i tak też podszedłem do kogoś na stacji benzynowych. Tymi osobami byli dwóch Islandczyków. Byli pod wpływem jakimś, byli podejrzani, kolejni. Wszyscy są podejrzani według mnie. No ale dobra, to trochę niemiło z mojej strony. Zapytałem się, czy mogą mi pomóc. No to spytali się, czy chodzi o zioło. Mówię, nie, <laughs> nie tym razem. I mówię po prostu, że się zgubiłem. Mam GPS-a i nie znam dokładnie swojej nazwy. Mówię, co to za dzielnica? Mówię, nie wiem, mówię coś Lækjarvegur. No, Lækjarvegur. Mówię, tak, właśnie mam problem wpisaniem, pewnie źle wpisuję. Oczywiście, że źle wpisywałeś. Tak wiecie, trochę arogancko. Mówię, skąd jesteś? Mówię, from Poland. Oni tak, a, to ci nie pomożemy. Hehe, żartów nie było końca. Wpisali mi adres i spytali, co umiesz po islandzku? Mówię, no niewiele. Mówię, dawaj, tell me everything. No to zacząłem dukać swoje islandzkie. Mówię, o, tu, no, very good, no, not bad, not bad. Dobra, mówię, masz, dzięki, mówię, dzięki panowie, dzięki. Tak się skończyła ta historia. Zanim się tu przeprowadziłem, słyszałem, że po prostu ceny między Keflavikiem a stolicą są diametralnie różne. Oczywiście tu są mega wyższe i zawsze się tym kierowałem i nie chciałem w tym miejscu mieszkać ze względu na ceny. Jeśli jest się singlem, bez rodziny, bez nałogów, to da się godnie żyć. Nie potrzebuję luksusu i super wielkiej przestrzeni. Nikt normalny nie rzuci się na mieszkanie w centrum, jeśli ma taki tryb jak ja. Mieszkania w centrum sięgają nawet do 7-9 tysięcy złotych.
Mentalność ludzi też jest tu inna. Jest większa otwartość, empatyczność, a przynajmniej tych, których zdążyłem już poznać. I nie przestanę poznawać, mam nadzieję. Moim zdaniem to cechuje mieszkańców stolicy Islandii. Paradoksalnie do naszej stolicy Warszawy, gdzie osoby nie są zbyt miłe. Jeden kelner w pewnym barze, bym go polecił naprawdę, ale nie pamiętam nazwy, dał nam kolejkę za darmo. Po prostu dał nam nasze zamówienie za darmo, ze względu na to, że jesteśmy Polakami i on ich bardzo ceni. Szacunkiem naprawdę. Jak się zawsze spotykałem, bardziej z rasizmem, aniżeli empatycznym podejściem do Polaków, to Reykjavik otworzył mi oczy totalnie. Nowe miejsce, nowy rozdział, nowe rzeczy. Czekajcie. 2 tygodnie zajęło mi ogarnięcie tego pokoju do stanu, który wam przed chwilą pokazałem. <laughs> Dosyć długo, ale też musiałem wyzbyć się wielu rzeczy. Jestem zapracowanym człowiekiem. Dzięki bratu za pomoc w przeprowadzce. I lecimy dalej.